Ci, którzy mieszkali kiedyś albo mieszkają nadal w Wodzisławiu, to kiedyś było kino Czar. Pamiętam dokładnie.
Witam Was bardzo serdecznie. Dziś zabiorę Was w jedno z najbardziej tajemniczych miejsc w Wodzisławiu Śląskim. To nie będzie zwykły spacer. To podróż w przeszłość, w świat dawnych wierzeń, strachu, magii i ludzkich tragedii. Ale zanim zaczniemy, chciałabym z całego serca podziękować wszystkim, którzy wspierają ten kanał. To dzięki Wam mogę tworzyć te historie, wracać w miejsca pełne tajemnic i opowiadać o nich. Wasze wsparcie to nie tylko pomoc. To ogromna motywacja, że to, co robię, ma sens i że jesteście tu razem ze mną. Dziękuję, że jesteście. Naprawdę to czuję. Jesteście ciepło ubrani? No to zaczynamy. W samym sercu dawnego Wodzisławia Śląskiego, na Przedmieściu Raciborskim, stał kiedyś niewielki, drewniany kościół Świętego Krzyża. Nie w centrum miasta, nie wśród gwaru rynku, ale na uboczu, na sztucznie usypanym wzgórzu, jakby celowo oddzielony od codziennego życia mieszkańców.
Tak wyglądał kiedyś kościół, którego już nie ma, o czym oczywiście też usłyszycie. Także posłuchajcie.
To wzgórze nie było naturalne. Zostało stworzone ręką człowieka, a to zawsze sprawia, że miejsce staje się inne, cięższe, bardziej symboliczne. Pierwsza wzmianka o tej świątyni pochodzi z roku tysiąc pięćset dwudziestego piątego, kiedy właściciel miasta, Baltazar Wilczek, ustanowił specjalny czynsz na jej utrzymanie. Kościół był wtedy częścią miejskiego szpitala. Pełnił funkcję kaplicy dla chorych, ubogich i tych, którzy stali już jedną nogą po drugiej stronie życia. To właśnie tutaj modlili się ludzie, którzy wiedzieli, że ich czas dobiega końca.
Ale Kościół Świętego Krzyża nie był tylko miejscem modlitwy. Był również miejscem pochówków. Na tym wzgórzu grzebano zmarłych, często tych, których nie chowano na głównym cmentarzu. Ludzi biednych, ludzi chorych, ludzi niewygodnych. Ziemia tego miejsca przez wieki przyjmowała tych, którzy odchodzili w ciszy i zapomnieniu. I właśnie dlatego ta świątynia nie była zwyczajnym kościołem. To było miejsce graniczne pomiędzy życiem, śmiercią i tym, czego kiedyś bardzo się obawiano. Kiedy w Europie wybuchła wojna trzydziestoletnia, Wodzisław Śląski znalazł się dokładnie na trasie przemarszu wojsk. To był czas chaosu. Żołnierze nie tylko walczyli, rabowali, podpalali i niszczyli wszystko, co napotkali. Miasto było wielokrotnie plądrowane. Mieszkańcy uciekali w pola i lasy. Zostawały tylko spalone domy i puste ulice. Kościół Świętego Krzyża, który stał wtedy na wzgórzu poza murami miasta, był szczególnie narażony. Drewniane świątynie paliły się szybko. I tak właśnie się stało. Podczas jednego z najazdów kościół został doszczętnie zniszczony przez ogień. Z dachu pozostały tylko zwęglone belki, a z wnętrza jedynie fundamenty i rozsypane kamienie.
Słuchajcie, i w tym miejscu stał kiedyś ten kościół, który stał w gablocie. W tym miejscu, zobaczcie, został po nim tylko krzyż. I tu jest tablica. W tym miejscu w średniowieczu stał drewniany kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża. Kościół ten służył chorym z pobliskiego szpitala. W tysiąc sześćset czterdziestym szóstym roku został zniszczony przez wojska szwedzkie. W tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku odbudowany. Przetrwał do tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku.
To nie był przypadek, że spłonął. W tamtym czasie palenie świątyń było elementem wojennej taktyki. Miało złamać ducha ludzi i pokazać, że nic nie jest święte. Kiedy w tysiąc sześćset pięćdziesiątym drugim roku arcybiskup Bartłomiej Reinhold przybył na wizytację, zastał już tylko to, co zostało z dawnych murów. W dokumentach zapisał jedno słowo – ruina.
A teraz tutaj w tym miejscu, jak widzimy, mamy ulicę.
Ale to nie był jeszcze koniec tej historii. Świątynię później odbudowano. Drewniany kościół Świętego Krzyża przetrwał w tym miejscu jeszcze przez wiele lat, aż do tysiąc osiemset dwudziestego szóstego roku, kiedy został ostatecznie rozebrany. Miasto przez długi czas nie miało środków, by przywrócić dawną świetność. Zbyt wiele zostało zniszczone, zbyt wielu ludzi zginęło, dlatego w końcu świątynię rozebrano. Na jej miejscu ustawiono jedynie drewniany krzyż, symbol tego, że kiedyś stał tu do modlitwy, ale ziemia pod nim zachowała swoją historię. I właśnie dlatego to miejsce stało się tak niezwykłe.
I przez wiele lat to wzgórze milczało. Ludzie przechodzili obok, nie wiedząc, że pod ziemią spoczywa coś więcej niż tylko resztki starego kościoła, bo ziemia pamięta. Dopiero wiele wieków później, kiedy rozpoczęto badania archeologiczne w tym miejscu, odsłonięto coś, czego nikt się nie spodziewał. Pod dawnymi fundamentami kościoła Świętego Krzyża odnaleziono ludzkie szczątki. To był pochówek zupełnie inny niż wszystkie. Kobieta została ułożona twarzą do ziemi w sposób, który w średniowieczu miał jeden cel – zatrzymać zmarłą na zawsze, jakby bano się, że mogłaby wrócić. I wtedy zaczęła się nowa historia. Historia kobiety, którą przez wieki nazywano czarownicą, a jej los do dziś jest jednym z najbardziej tajemniczych rozdziałów Wodzisławia Śląskiego.
Słuchajcie, znajdujemy się w tym właśnie miejscu, o którym chcę Wam opowiedzieć.
To niezwykłe odkrycie to nie jest tylko legenda. To jest historia, którą odsłoniła ziemia. W miejscu, gdzie stał dawny Kościół Świętego Krzyża, przeprowadzono badania archeologiczne w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, a następnie ponownie w dwa tysiące pierwszym roku.
I pokażę Wam teraz kości.
Celem tych prac było sprawdzenie, czy pod powierzchnią zachowały się jeszcze ślady dawnej świątyni, jej fundamentów, murów, układu przestrzennego. Nikt jednak nie spodziewał się, że archeolodzy natrafią na coś znacznie bardziej poruszającego. Pod warstwą ziemi odkryto trzy pochówki. Dwa z nich były typowe dla epoki. Należały do dorosłych osób ułożonych w sposób zgodny z chrześcijańską tradycją. Ale trzeci grób był inny. Znajdował się głębiej, jakby był celowo ukryty. Kiedy zaczęto odsłaniać jego zawartość, stało się jasne, że mamy do czynienia z czymś niezwykłym. Szkielet kobiety został ułożony na brzuchu, twarzą do ziemi, z głową skierowaną na wschód. W dawnych wierzeniach taki sposób pochówku miał zapobiec powrotowi zmarłego. Był to tak zwany pochówek antywampiryczny. Tak chowano osoby, których się obawiano nawet po śmierci. Na Śląsku mówiono o nich strzygi. Wierzono, że zmarły może powrócić, że może wstać z grobu, że może szkodzić żywym. Dlatego ciało odwracano twarzą do ziemi, aby jeśli spróbuje się podnieść, wgryzało się w ziemię, zamiast iść w stronę ludzi. Jak już wcześniej wspomniałam, to był tak zwany pochówek antywampiryczny. Stosowano go wobec tych, którzy w oczach społeczności byli podejrzani o czary, uznani za przeklętych lub po prostu odrzuceni. W tamtych czasach wystarczyło być samotną kobietą, mieć wiedzę o ziołach i leczeniu, albo wyglądać inaczej niż reszta. I już stawało się kimś niebezpiecznym.
Na Górnym Śląsku takie osoby nazywano strzygami lub strzygonami, czyli ludźmi, którzy po śmierci nie powinni mieć spokoju, bo ich dusza była uznawana za złą albo niespokojną. Ten pochówek jest jednym z nielicznych tak dobrze zachowanych przykładów, które pokazują, jak bardzo dawniej ludzie bali się tego, czego nie rozumieli. I właśnie dlatego mówi się o niej dziś Wodzisławska czarownica, choć tak naprawdę być może była tylko kobietą, którą uznano za inną. Kim była ta kobieta? Szczątki, które odkryto pod dawnym kościołem Świętego Krzyża, należały do kobiety. Antropolodzy ustalili, że miała czterdzieści pięć pięćdziesiąt lat. Była niskiego wzrostu, drobnej budowy, a jej kości nie nosiły śladów żadnych chorób ani urazów. To oznacza, że nie była osobą schorowaną ani kimś, kto zmarł w wyniku wypadku czy przemocy. A jednak jej pochówek był niezwykły. Największą zagadką okazała się jednak jej twarz. Na podstawie tomografii komputerowej czaszki wykonano rekonstrukcję jej rysów. Dzięki temu możemy dziś zobaczyć, jak mogła wyglądać za życia. I to właśnie wtedy odkryto coś, co zmienia całą perspektywę. Jej rysy twarzy wskazują na pochodzenie azjatyckie, najprawdopodobniej mongolskie. To oznacza, że nie była rdzenną mieszkanką Wodzisławia. Była obca.
Słuchajcie, kierujemy się teraz do Pokutnych Krzyży, które chciałam zobaczyć. Przy okazji zobaczycie kościół oraz stary cmentarz.
W dawnych czasach bycie obcym, szczególnie kobietą, było czymś niebezpiecznym. Nieznajome kobiety często uznawano za czarownice. Nie dlatego, że miały nadprzyrodzone moce, tylko dlatego, że nie pasowały do świata, który ludzie znali. Inny język, inny wygląd, inne zwyczaje. To wystarczało, by wzbudzić strach.
Kościół już się wyłania z lewej strony.
Możliwe, że była służącą. Możliwe, że trafiła tu wraz z dworem lub kupcami. A może była tylko podróżniczką, która znalazła się w niewłaściwym miejscu i niewłaściwym czasie. Ale jedno jest pewne. Kiedy umarła, mieszkańcy miasta uznali, że nie powinna mieć spokoju nawet po śmierci. Dlatego pochowali ją twarzą do ziemi, jak kogoś, kto nie miał prawa wrócić. W dawnych czasach obcość była zagrożeniem. Ludzie żyli w małych społecznościach, gdzie każdy znał każdego. Każda osoba spoza tej wspólnoty była podejrzana, bo była nieznana. A to, co nieznane, budziło lęk. Szczególnie dotyczyło to kobiet.
Szukam krzyży pokutnych.
Kobieta, która nie miała męża, żyła sama, nie podporządkowywała się lokalnym zwyczajom, od razu wzbudzała nieufność. Jeśli do tego znała się na ziołach i leczeniu, mówiono, że ma kontakt z siłami, których inni nie rozumieją. Zielarki i akuszerki często pomagały ludziom, leczyły choroby, przyjmowały porody, znały sposoby na ból i cierpienie. Ale w świecie zabobonów ich wiedza była odbierana jako coś nadprzyrodzonego. A kiedy wydarzyło się coś złego, śmierć dziecka, choroba, nieurodzaj, najłatwiej było wskazać winnego. I najczęściej była to kobieta inna i samotna, nie dlatego, że była winna, tylko dlatego, że była najsłabsza w strukturze społecznej. To właśnie takie kobiety stawały się ofiarami polowań na czarownice. I być może właśnie dlatego ta kobieta z Wodzisławia została pochowana tak, jakby nawet po śmierci była dla ludzi zagrożeniem. W czasach, kiedy istniał Kościół Świętego Krzyża, ludzie żyli w świecie pełnym lęku. Nie znali medycyny, nie rozumieli chorób ani zjawisk natury. A to, czego nie rozumiano, przypisywano siłom nieczystym. Wierzono, że czarownice są winne wszystkiemu, co złe. Jeśli w mieście wybuchała zaraza, mówiono, że to one ją sprowadziły. Jeśli dzieci rodziły się martwe, winą obarczano kobiety, które pomagały przy porodach. Jeśli ktoś nagle zachorował, twierdzono, że został zaczarowany. Czarownicom przypisywano zdolność rzucania uroków, wywoływania burz i suszy, zatruwania studni, a nawet zabijania bydła i ludzi. Ludzie byli przekonani, że czarownica potrafi latać nocą, spotykać się z demonami i działać w ukryciu. A skoro tak, należało ją powstrzymać. Kara była brutalna. Kobiety oskarżone o czary zamykano w lochach, przesłuchiwano przy użyciu tortur, a kiedy przyznały się pod bólem, skazywano je na śmierć. Najczęściej była to śmierć na stosie. Spalenie miało oczyścić ich duszę i jednocześnie było przestrogą dla innych.
Kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Jest coraz gorzej na ulicach. Dnia dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w czasie działań wojennych został stracony barokowy hełm wieżowy obecnego kościoła. Słyszycie ten wiatr? Ponad pięćdziesiąt lat. Straszne. Ponad pięćdziesiąt lat wieża była nakryta tymczasowym hełmem. To jest straszne. Powiem wam, <laughs> strasznie się dzieje. Chciałabym te krzyże znaleźć, powiem wam.
Mamy krzyże pokutne. Słuchajcie, nie chcę siebie martwić w sumie, ale wszystko zamarza powoli. Coraz ciężej się chodzi, powiem wam. Ale znajdziemy. Tutaj mamy dwa krzyże pokutne z czternastego i szesnastego wieku.
Kobiety oskarżone o czary były poddawane brutalnym przesłuchaniom. Stosowano między innymi rozciąganie na ławie tortur, miażdżenie palców, przypalanie ogniem, głodzenie, próby wody, czyli topienie w rzece. Celem nie było znalezienie prawdy. Celem było wymuszenie przyznania się, a kiedy ktoś w końcu się przyznał, stawał się winny. Dlaczego to tak ważne dla naszej historii? Bo właśnie w takim świecie żyła kobieta, której szczątki odnaleziono pod kościołem Świętego Krzyża. To był świat, w którym strach był silniejszy niż rozum, a inność oznaczała wyrok. I dlatego jej ciało pochowano w ten sposób. Nie po to, by ją uczcić, tylko po to, by nie wróciła. Chciałabym, żebyśmy na chwilę się zatrzymali i wyobrazili sobie, jak mógł wyglądać zwyczajny dzień tej kobiety. Nie czarownicy, nie legendy, tylko kobiety, która żyła tu kiedyś wśród ludzi, którzy jej nie rozumieli. Jak wyglądał jej poranek, co robiła, kiedy była sama, czego się bała, kiedy wracała do miasta, bo zanim stała się opowieścią, była po prostu kimś, kto próbował przetrwać w świecie pełnym strachu. I właśnie taki dzień chciałabym Wam teraz opowiedzieć.
Ona wstawała wcześnie, zanim jeszcze miasto zdążyło się obudzić. Lubiła ten moment, kiedy świat był cichy i nikt jej nie widział. Zbierała zioła na obrzeżach lasu. Znała każdą roślinę. Wiedziała, która pomaga na ból, która na gorączkę, a która uspokaja serce. Nie robiła tego dla pieniędzy. Robiła to, bo czuła, że to ma sens. Nawet jeśli ludzie nie chcieli. W mieście była kimś obcym. Nie miała rodziny, nie miała męża, nie miała nikogo, kto mógłby się za nią wstawić. Ludzie patrzyli na nią z dystansem. Szeptali, gdy przechodziła. Ta od ziół, ta, co mieszka sama, ta dziwna. Tego dnia przyszła do niej kobieta z dzieckiem. Dziecko miało wysoką gorączkę. Podała mu napar z lipy i czarnego bzu. Zawinęła w płótno. Kazała czekać. Nie była pewna, czy pomoże, ale próbowała, bo wierzyła, że można ratować życie. Kiedy kobieta wyszła, poczuła znajomy ciężar w piersi. Ten strach, który towarzyszył jej codziennie. Bo jeśli dziecko nie wyzdrowieje, ludzie nie będą pytać, co się stało. Oni będą szukać winnej. A winna zawsze jest ta, która jest inna. Wieczorem, gdy robiło się już ciemno, usiadła przed swoim domem. Patrzyła w ogień. Zastanawiała się, czy jutro jeszcze będzie mogła wyjść do lasu. Czy ktoś już dziś nie podjął decyzji, że jest zbyt niebezpieczna, by pozwolić jej żyć. Bo w świecie, w którym przyszło jej żyć, bycie cichą, samotną i niezależną kobietą było wystarczającym powodem, by nazwać ją czarownicą. A może właśnie tak wyglądał jej ostatni dzień, zanim ziemia zamknęła ją w sobie na zawsze. Wyobraźmy sobie moment, w którym została oskarżona. To był zwyczajny poranek, taki sam jak wszystkie inne. Mgła jeszcze unosiła się nad ziemią, a ona wracała z lasu z koszem pełnym ziół. Nagle zobaczyła ich na drodze. Kilku mężczyzn, zbyt poważnych, zbyt cichych jak na zwykłe spotkanie. Nie musiała pytać. Wiedziała. Tak zaczynał się koniec. To ty dawałaś napar temu dziecku. Powiedzieli to, jakby to był wyrok. Nie pytanie. Oskarżenie. Dziecko zmarło w nocy, a w mieście ktoś musiał za to zapłacić. Ona próbowała tłumaczyć, że to była tylko herbata z ziół, że chciała pomóc, że robiła to już tyle razy, ale w ich oczach nie było zrozumienia. Był tylko strach i przekonanie, że to właśnie ona jest winna, bo była inna, bo żyła sama, bo znała się na tym, czego oni nie rozumieli. Zabrali ją, bez krzyku, bez tłumu, w ciszy, która bolała bardziej niż słowa. Bo kiedy społeczność uznała kogoś za czarownicę, nie trzeba było dowodów. Wystarczyło pomówienie. Wyobraźmy sobie teraz, jak mogła wyglądać noc przed jej śmiercią.
Było zimno. Kamienne ściany lochu nie zatrzymywały chłodu, a ona siedziała na ziemi oparta o mur. Nie płakała. Była już za daleko od strachu, by czuć cokolwiek. Myślała o lesie, o ścieżkach, które znała na pamięć, o zapachu mokrej ziemi po deszczu, o ziołach, które rosły w ciszy i nigdy jej nie osądzały. To tam czuła się bezpieczna, nie tu. Wiedziała, że nie będzie miała procesu, nie będzie obrony, nie będzie sprawiedliwości. W tym świecie wystarczyło, że była inna, a inna kobieta oznaczała winę. Ktoś zostawił przy jej celi małą świecę. Jej płomień był słaby, ale dawał światło. Patrzyła na niego długo, jakby to był ostatni żywy element, który miała przy sobie. Szeptała cicho nazwy ziół, jakby wzywała pamięć tego, kim była. Lipa na gorączkę, rumianek na ból, szałwia na oddech. Może to był jej sposób, żeby jeszcze raz poczuć sens swojego życia. Nie prosiła o litość. Prosiła tylko w myślach, żeby to miejsce kiedyś o niej opowiedziało. Żeby ktoś zrozumiał, że nie była czarownicą. Była tylko kobietą, która kochała naturę bardziej niż ludzi. I ta noc była ostatnią, w której była jeszcze sobą, bo następnego dnia zostanie już tylko legendą. Wciąż pozostaje pytanie, kim ona była naprawdę? Czy była czarownicą, czy tylko kobietą, której los okazał się tragiczny? Tego nie wiemy. Ale jedno jest pewne. To miejsce pamięta. Pamięta dawnych ludzi, ich strach i ich decyzje. Pamięta tych, których chciano wymazać z historii. I dziś to wzgórze jest inne. Kiedy przychodzi się tu po zmroku, gdy park pustoszeje, a miasto powoli zasypia. Pojawia się taka cisza, której nie ma w innych częściach Wodzisławia. Cisza, która nie jest pusta. Ona jest ciężka. Jakby pod nią było coś więcej niż tylko ziemia. Można mieć wrażenie, że to miejsce pamięta, że ta ziemia była świadkiem ludzkiego strachu, osądów i decyzji sprzed setek lat. Kiedy słucham tej historii, myślę o tym, jak łatwo kiedyś było kogoś osądzić, jak bardzo ludzie bali się tego, co inne i jak często za czarownicą kryła się po prostu samotna, niezrozumiana kobieta. I może właśnie dlatego ta opowieść tak mnie porusza, bo to nie jest tylko legenda, to przypomnienie, że za każdą historią sprzed wieków zawsze stoi czyjeś życie.
Słuchajcie, pokażę wam jeszcze coś, co w sumie chyba jest od zawsze. Także podejdziemy bliżej Domu Kultury.
Ta mozaika tutaj, powiem wam, odkąd pamiętam, jest tutaj. A za chwilę wam z dołu pokażę, co ona przedstawia. Także z dołu będzie lepiej widać, chodźcie. Tutaj widzimy Pegaza, tak? A tam dalej, już wam pokazuję. A czy ktoś zna przetwory wodzisławskie? Zobaczcie. Na pewno znacie. Słuchajcie, nie wiem, czy kojarzycie, na pewno kojarzycie wrocławskie krasnale, tak? Yy, ostatnio też, jeżeli dobrze pamiętacie, szukaliśmy pewnych figurek, a w Wodzisławiu mamy również figurki, ale tym razem są to takie skrzaty. Zobaczcie, jest ich tutaj coraz więcej. Także na pewno tutaj przyjadę, kiedy będzie ciepło i będziemy szukać tych skrzatów. Ale zobaczcie, jak to jest pięknie zrobione. Cały, proszę, wejście do domku.
I takich skrzatów tutaj schowanych, wkomponowanych albo nawet na widoku jest bardzo dużo już. I przybywa z miesiąca na miesiąc coraz więcej, tak? Także jeżeli tu będziecie, warto sobie poszukać, bo naprawdę jest, jest to coś innego niż do tej pory widzieliśmy, tak? Także zapraszam Was z całego serca do mojego rodzinnego miasta, jakim jest Wodzisław Śląski.
I tak kończy się dzisiejszy spacer. Wodzisław Śląski to miasto, które ma swoje legendy, swoje tajemnice i swoje cienie. A ta historia pokazuje, że czasem to, co nazywamy czarownicą, było po prostu człowiekiem, którego nikt nie chciał zrozumieć. Kościół Świętego Krzyża już nie istnieje. Zostało tylko wzgórze, krzyż i pamięć. Ale to wystarczy, żeby ta opowieść przetrwała. Nic tu nie jest przypadkowe. W tym materiale również został ukryty błąd. Najczujniejsza osoba, która odkryje ich najwięcej w moich materiałach, otrzyma zaproszenie do wspólnej przygody. Bawcie się dobrze. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście dziś tutaj razem ze mną. Ściskam Was mocno i do następnego. Trzymajcie się.